Szanowni panowie, e, pytanie do pana Grabowskiego. Czy planowany wobec prezydenta Trumpa impeachment to słuszne działanie demokratów w Stanach Zjednoczonych? Tak, z górnej półki zaczniemy. Bardzo proszę, minuta na odpowiedź.
Przede wszystkim witam redakcję, witam Państwa, jest mi bardzo miło. Krótko i zwięźle, demokracja amerykańska jest bezwzględna. Każde uchybienie jest wykorzystywane przez drugą stronę. Jeśli są argumenty, są podstawy, to z pewnością znajdzie się też formuła prawna, która to umożliwi. Ja rozumiem, że jesteśmy w momencie szczególnym, ponieważ zbliżają się wybory. Wybory zawsze w Stanach Zjednoczonych to jest rozgrywka i o wielkie pieniądze, o wielkie stanowiska i dlatego akurat kwestia impeachmentu, czyli usunięcia prezydenta ze stanowiska, staje na porządku dziennym. Polsce pozostaje obserwować i, można powiedzieć, modlić się i życzyć, żeby prawda, uczciwość zwyciężyła, bo to jest nasz sojusznik i tylko jeśli Stany Zjednoczone będą zdrowe i będą miały uporządkowany system prawny i system władzy politycznej, to tylko dla nas dobrze.